Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Kolejny odcinek dzisiaj z turniejem najlepszych klubów Europy 2022. Przed Wami pojedynki Bayern kontra Paris Saint-Germain i Borussia kontra Inter. Cztery saszetki, jak zawsze, otwieramy i liczymy na dużo, dużo bramek, dużo kart dla wszystkich tutaj zespołów. I pierwsza saszetka, brameczka dla Bayernu, Kimmich 1-0. Inter również prowadzi, wpada karta 11, następnie Sterling City, Atletico, Lille i Real Madryt. Jest Paris Saint-Germain, wpada Mbappé na karcie Top Forward, mamy 1-1. 11 z Juventusu i logo Realu. Borussia, Julian Brandt, 1-1 jest. Liverpool, Van Dijk i Lindelöf z Manchesteru United. Juventus, Szczęsny. Z Bayernu mamy kapitana Neuera, jest 2-1. 3-1, bo jest Goretzka. Liverpool, Salah, Paris Saint-Germain, Donnarumma 3-2. I Alvarez z Ajaxu. Zostaje ostatnia saszetka. Mamy Benzemę z Realu. Paris Saint-Germain. Line up jest 3-3. Natomiast po drugiej stronie Inter trafia logo. Mamy 1-2 dla Interu. Albo raczej 2-1 dla Interu. Zinchenko City, Liverpool Matip i jeszcze raz City Rodri. Czyli ostateczne wyniki to 3-3. Bayern remisuje z Paris Saint-Germain. Natomiast Borussia przegrywa z Interem 1-2. Patrząc, moi kochani, na wyniki, ja sobie to tutaj teraz dopiszę. 3-3, a tutaj mamy 1-2. Dotąd były podsumowania, jeżeli chodzi o te grupy. Czyli patrząc na te trzy wyniki, tutaj te i te, mamy taką sytuację. Barcelona ma 3 punkty, czyli 9. Ja to oczywiście sobie po odcinku na spokojnie Spisuję, podliczę i zrobię nową, aktualną tabelę grupy A i grupy B, ale tak na szybciutko popatrzmy. Barcelona 9 punktów, bo zwycięstwo, czyli przed Paris Saint-Germain. Chelsea 3 punkty dodatkowo, czyli mają 6, więc jeszcze też biorą udział w awansie. Paris Saint-Germain punkcik, czyli 10, więc na ten moment Paris Saint-Germain na czele 10 punktów, na drugim Barcelona 9. Bayern drugi punkt zdobył, czyli i tak będzie na samym końcu. Czyli w grupie A mamy na prowadzeniu Paris Saint-Germain z 10 punktami, następnie Barcelona z 9, a później Liverpool 7, Lille 7 i Juventus również 7, a Chelsea 6. Więc poza Bayernem wszyscy liczą się w walce o awans. Natomiast w grupie B Ajax pierwsze punkty, czyli 3. Atletico dalej z 12 zostaje. Real 1 punkcik dodajemy, czyli ma 8. Manchester United ma 10, czyli na drugim miejscu. Inter ma 4 punkty, bo zwycięstwo z Borussią. Czyli tutaj się za dużo nie zmieni. Atletico dalej 12, Manchester United 10, Real wskakuje na trzecie miejsce, bo ma 8 punktów, natomiast Borussia ma 7 punktów i jest na czwartym miejscu. Tak to, moi drodzy, wygląda na ten moment. Zrobię oczywiście aktualizację tych dwóch tabel. No a dzisiaj to wszystko. Dzięki, moi drodzy, za oglądanie tego odcinka. Pozdrawiam Was, trzymajcie się i cześć.